Łukasz Kaźmierczak, kłaniam się Państwu po kilku dniach przerwy od mikrofonu, ale wakacji tak naprawdę nie miałem, tak jak politycy nie mają wakacji w tym roku. Śledzimy uważnie, co się dzieje, a wiemy coraz więcej w związku z kampanią wyborczą. Znamy pierwsze personalia, które będą liczyły się w tej kampanii. Znamy także programy najważniejszych, największych rywali na scenie politycznej. O tym będziemy dzisiaj rozmawiali z naszymi gośćmi w studiu podczas wieczornej debaty. Towarzyszyć nam będą Zofia Szalczyk, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Posłowie Bartłomiej Wróblewski, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Szymon Ziółkowski, Platforma Obywatelska.
Dzień dobry.
Oraz Kamil Tyrek, Kukiz 15.
Dobry wieczór Państwu.
Zaczynamy od sześciopaku Schetyny, tak się mówi. Dziś przed wejściem do studia mówiliśmy, że będzie dużo o kulturystyce i faktycznie ten sześciopak.
No sześciopak kojarzy się jeszcze z czymś innym.
Ja będę do politycznych skojarzeń, panie pośle, nawiązywać.
A to mi się od razu skojarzyło, bo było takie ugrupowanie, nazywała się Polska Partia Przyjaciół Piwa, która podzieliła się na duże i na małe piwo.
No właśnie. No pytanie, czy ten sześciopak zaprezentowany przez Grzegorza Schetyny to jest duża propozycja, czy mała w poetyce posła Wróblewskiego, utrzymując się dużo piany.
Myślę, że jest dużo piany.
No ciekawe. Panie pośle, zgadza się pan z tym?
To znaczy, po pierwsze się nie zgadzam, że jest to sześciopak, bo jest to szóstka. No więc to zostało już tak, taka narracja.
A to tak do piątki nawiązujecie poprzedniej.
Jest to jakieś nawiązanie, jest to piątka plus VAT, można tak powiedzieć. Jest to wstępna propozycja, z którą no, będzie się wiązało dalsze zaprezentowanie pełnego programu, a sądzę, że na pełny program poczekamy jeszcze jakieś 2 tygodnie.
Czyli można powiedzieć, że jest to program kontynuacji, ponieważ piątka plus VAT, VAT już raz był podwyższony, czy to jest zapowiedź kolejnej podwyżki VAT-u?
Poseł Bartłomiej Wróblewski.
No ostatnio to chyba wy utrzymaliście tą wysokość VAT-u, która jest aktualnie, tak?
Ale to Platforma Obywatelska podwyższyła VAT.
Ale tak, ale chciałem przypomnieć, panie pośle, że na sztandarach nieśliście obniżenie VAT-u. I jak?
Proszę państwa, to są bardzo miłe pojedynki, które obserwuję tutaj co tydzień i zdaje się, że wy panowie lubicie o tym wacie porozmawiać, ale ja bym chciał na razie kołować do tych propozycji Grzegorza Schetyny, dlatego że opinie są różne. Jestem ciekaw waszej opinii, a już takiej na konkretach. Czy, panie pośle, do posła Ziółkowskiego się zwracam, czy to, co pan usłyszał, daje panu wiatr w żagle? Pan czuje, że to są propozycje, które trafią do Polaków, które sprawią, że odrobicie dystans do Prawa i Sprawiedliwości, który no, zaczęliście tracić po wyborach do Europarlamentu, czego wynik tych wyborów jest najlepszym dowodem.
Propozycje, które przedstawił w piątek i sobotę Grzegorz Schetyna, są wynikiem naszych spotkań z Polakami podczas Porozmawiajmy, podczas tego, co działo się przez 4 lata kadencji Sejmu, bo to nie jest tak, że my nie wyjeżdżaliśmy w Polskę, my tych spotkań odbyliśmy całą masę i to, co zaprezentował Grzegorz Schetyna, jest to po prostu odpowiedź na realne potrzeby i realne prośby, pytania ze strony Polaków, jak chcieliby, ażeby w następnych latach wyglądała Polska.
Czyli to jest tylko taki protokół, taka księga skargi wniosków, można tak powiedzieć, która została spisana.
Nie, to na pewno nie jest tylko i wyłącznie księga skarg i wniosków, ale jest to wyciąganie nauki z tego, co wydarzyło się przez ostatnie lata. To wydarzyło się również przez 8 lat wspólnych rządów koalicji Platformy z PSL-em, bo oczywiście to nie można powiedzieć, że to były tylko i wyłącznie złote lata, ale tam było też wiele spraw, które można było rozwiązywać w inny sposób, ale uważam, że no, należy wyciągać wnioski z popełnionych błędów, czy z rzeczy, które można było zrobić trochę inaczej i iść do przodu.
Zofia Szalczyk, Polskie Stronnictwo Ludowe. Czy kiedy słyszy pani te propozycje zaprezentowane przez lidera Platformy Obywatelskiej, uważa pani, że Platforma rzeczywiście wyciągnęła wnioski z tej porażki wyborczej i waszej też porażki wyborczej, bo straciliście przecież współrządzanie krajem. Czy wy byście się też definiowali w takich propozycjach? Bo to jest pytanie oczywiście w podtekście, czy pójdziecie jednak razem, czy osobno?
No myślę, że Rada nasza naczelna już podjęła decyzję, że idziemy sami i trudno tą dyskusję tutaj dalej toczyć. A dzisiaj trzeba mówić o programach i rzeczywiście dobrze, że Platforma swój program pokazuje.
Rada rządzi, rada radzi.
Myśmy na początku czerwca też założenia naszego programu podali. W wielu sprawach jesteśmy, bym powiedziała, w szczegółach różni, ale w ogólnych założeniach dość, bym powiedziała, podobnego podejścia.
To czemu nie chcecie iść razem?
Może zostawmy to pytanie na potem. W tej chwili rozmawiamy o programie. Pierwsza rzecz, PSL, sztandarową sprawą PSL-u od początku jest emerytura bez podatku. Uważamy, że już starsi ludzie dawno zapłacili swoje podatki i czas na to, żeby byli żeby nie byli obciążani podatkami. Platforma do tego trochę nawiązuje w innej formie 13 emerytury.
To ta 13. emerytura jest czymś takim?
Trochę, bym powiedziała, nas nie zadowala. My chcemy trochę, bym powiedziała, większego wsparcia i prostszej nieco zasady, ale merytorycznie jak gdyby dotyczy to tej samej grupy społecznej.
Ale to tak jakbyście się trochę też z PiS-em zgadzali, bo to PiS wprowadził 13. emeryturę.
Ale nie jesteśmy w próżni. Od lat jest dyskusja i emerytura bez podatku ze strony PSL-u to już co najmniej 2 lata ta koncepcja jest, że tak powiem, głoszona przez naszych liderów. Kolejna sprawa, najważniejsza prawie dla nas, bardzo ważna, to jest kwestia opieki zdrowotnej. Mamy bardzo krytyczną ocenę tego, co się dzisiaj dzieje po stronie opieki zdrowotnej, w sprawach kolejki, w sprawie funkcjonowania Narodowego Funduszu Zdrowia. Jest tu naprawdę bardzo, bardzo dużo do zrobienia. Kilka miesięcy temu już pan Kosiniak-Kamysz powiedział, że potrzebna jest ponadpartyjna zgoda narodowa co do tego, jak zaplanować system opieki zdrowotnej w kraju. Potrzeba naprawdę do tego poważnie podejść, więc te kwestie, które tutaj się znajdują i w programie Platformy i PiS-u, to są te, które nas pod względem merytorycznym różnią. Troszkę się obawiam, troszkę bym powiedziała, nie zgadzałabym się z propozycją Platformy w szczegółach, że tak powiem, to dotyczy tego, żeby jednym przepisem prawnym rozwiązać sprawy wszystkie z zakresu jak gdyby demokracji.
Coś się pani nie podoba w tym?
No nie da się, bo pakiet samorządowy, tu jest wiele rzeczy do zrobienia, ale tak zrozumiałam.
To nie jest, że jednym przepisem prawnym, tylko jednym pakietem akt prawnych, tak, żeby to...
No ja tak zrozumiałam, to dziękuję za to wyjaśnienie, ale zrozumiałam w taki sposób, tego się nie da, bo co innego jest samorządy, a co innego jest na przykład prawo, no,
Wiadomo, że jednym przepisem nie da rady czegoś takiego.
No to w pierwszej turze odpowiedzi Kamil Tyrek, Kukiz 15.
sądy i tym podobne.
Pan jeszcze nie zabierał głosu. Jestem ciekaw, tak sobie z boku pewnie siedzicie, patrzycie, przeglądacie, no i możecie teraz się zabawić w recenzentów.
To znaczy trudno też recenzować projekt programu.
Paweł Kukiz tak z pewną nieśmiałością do tego podszedł.
Czy powiem tak, trudno jest ocenić, bo to jest dopiero projekt programu. Są tylko założenia tego, co Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska właściwie ma zrobić.
Sześciopak się dopiero rzeźbi.
Tak, dobra, rzeźbi, dokładnie.
No tak.
Szóstka. To jeżeli chodzi o takie pierwsze założenia programowe, czyli na przykład służba zdrowia, gdzie Grzegorz Schetyna mówi o tym, że kolejki do badań będą trwały 21 dni, na SOR-ze będzie się czekać do godziny. Jest to takie tylko mówienie, że coś się będzie super, że będzie fajnie, że w Polsce będzie super, ale nie ma za tym konkretów i bardzo jestem ciekaw, jak właśnie chce to Platforma Obywatelska rozwinąć. Tutaj kolejna kwestia, związki partnerskie. Byłem zdziwiony, gdy Grzegorz Schetyna ogłosił to, że Platforma Obywatelska będzie jednak związkami partnerskimi, bo jeżeli mnie pamięć nie myli, dzień przed ogłoszeniem założeń programowych w radiowej Trójce Grzegorz Schetyna niejako zaprzeczył, że aborcja i związki partnerskie będą w założeniach programowych Koalicji Obywatelskiej. Jestem ciekaw, skąd ta zmiana. No, aborcji nie ma, tak, no ale jednak są związki partnerskie, tak.
No aborcji nie ma w programie, to akurat związki partnerskie są, to prawda. Mhm.
Jestem ciekaw, czy to jest no, takie szybkie wycofanie się ze swojej deklaracji, aby właśnie niejako puścić oczko do lewicowych wyborców. Punkt, z którym, no, można powiedzieć, Kukiz 15 może się niejako zgadzać, to oczywiście obligatoryjność referendum.
Wiedziałem, że pan to powie.
Tak, referendum przy zbiórce miliona podpisów. No, być może na pewno nie pociesza nas to, że jest to aż milion podpisów. Na pewno chcielibyśmy, żeby to było mniej. Jednakże jest to krok w dobrą stronę i mam nadzieję, że no jeżeli na przykład Platforma Obywatelska wygrała, to w tej kwestii pójdzie za słowami do czynów.
Panie pośle Bartłomiej Wróblewski, no to teraz kolej na Prawo i Sprawiedliwość.
Ja uważam, że te uwagi, które podniósł kolega Tyrek, są zasadne. No, podstawowym problemem, zanim zaczniemy analizować poszczególne zapowiedzi Platformy Obywatelskiej, jest kwestia wiarygodności. I moim zdaniem ta wiarygodność jest bardzo słaba, dlatego że Platforma jest ugrupowaniem znanym z tego, że nie robi tego, co mówi. Proszę sobie przypomnieć, że sztandarowym postulatem przed dekadą była potrójna obniżka podatków dochodowego od osób fizycznych i prawnych oraz podatku VAT 3 razy 15. To jest to, co zapamiętaliśmy z kampanii wyborczej w 2005 roku Platformy Obywatelskiej. Skończyło się na tym, że nie było żadnych obniżek podatków, tylko była duża podwyżka VAT-u. Proszę zwrócić uwagę, że Platforma zapowiadała zmiany w konstytucji, takie jak na przykład wprowadzenie jednomandatowych okręgów w wyborach do Sejmu, likwidację Senatu, likwidację Trybunału Stanu. Żadna z tych propozycji nie tylko nie została zrealizowana, ale nawet nie przygotowano i nie wpłynął projekt takiej zmiany w Sejmie, kiedy rządziła. Jeśli przypatrzymy się tym zapowiedziom, które Grzegorz Schetyna ogłosił w sobotę, to można zwrócić uwagę podwyżki dla nauczycieli, ale to Platforma zamroziła zarobki dla nauczycieli w 2012 roku. A z kolei było wiele takich spraw, w których Platforma stanowczo mówiła, że czegoś nie zrobi, a później okazywało się, że było to realizowane, czyli na przykład likwidacja części OFE, podwyższenie wieku emerytalnego. Ta uwaga kolegi Tyrka dotycząca niewiarygodności samego Grzegorza Schetyny, no bo jeśli w ciągu kilku dni raptem raz mówi się, że nie będzie związków partnerskich, innym razem mówi się, że Polska do tego dojrzała, to można postawić pytanie, czy sam Grzegorz Schetyna wie, co mówi. Ja mam wrażenie, że on wie, co mówi, tylko problem polega na tym, że ponieważ nie ma przemyślanego programu Platformy Obywatelskiej, hasła są rzucane, jak się wydaje w danym momencie, co będzie korzystne, co chwyci. Ale ten model opozycji się nie udał i wybory do Parlamentu Europejskiego pokazały, że Polacy odrzucają taki model opozycji, w którym programy dokłada się na krótko przed wyborami, a w gruncie rzeczy sprowadza, dziś można je tylko do jednego.
Tak. Ale Grzegorz Schetyna mówi, wyciągnęliśmy wnioski, jest mało antypisu, więcej merytorycznych propozycji dla Polaków.
Nie chcemy PiSu.
To są słowa Grzegorza Schetyny. Panie pośle, Szymon Ziółkowski.
To są słowa Grzegorza Schetyny. Pan poseł Wróblewski przed chwilą przytoczył program, z jakim ponoć Platforma Obywatelska szła do wyborów 2005 roku. Tylko chciałem przypomnieć, że w 2005 roku to PiS wygrał wybory.
No tak, ale 2 lata później rządziła już Platforma i można było realizować ten program.
Tak, ale okej.
I nie był on realizowany.
A propos wiarygodności, panie pośle, no to chyba z tą wiarygodnością u was też nie jest nie do końca. No bo cały czas mamy masę,
500+, obniżenie wieku emerytalnego,
cały czas mamy masę niezrealizowanych projektów, z którymi szliście na sztandarach. Pan redaktor już wie, oczywiście, wspomniany VAT, nie wspomniana jeszcze dzisiaj.
ale obniżony PIT i obniżony CIT.
Ale czy pan rozumie, co to jest VAT? No właśnie.
Tak, ale zwracam uwagę, że jeśli chodzi o podatki, część podatków została obniżona.
No więc, ale mówiliście, ale czy, panie pośle, czy w kampanii wyborczej 4 lata temu mówiliście, że część podatków zostanie obniżona, a reszta nie?
Mówiliśmy o obniżkach różnych podatków.
Ale mówiliście o obniżce podatku VAT. To jest podatek, który nie został obniżony. Był i utrzymany przez...
Podwyższony przez Platformę uważam, że powinien zostać obniżony.
Jak pan poseł głosował?
Uważam, że powinien być obniżony.
Ale jak pan poseł głosował?
Ale nad czym?
Nad tym, czy utrzymujemy VAT w wysokości 23%.
Przecież nie było żadnej decyzji.
No jak? No przecież była decyzja z Sejmu,
W przypadku części artykułów VAT został obniżony, a w części artykułów był utrzymany.
ale była decyzja z Sejmu o utrzymaniu wysokości VAT-u. No właśnie, no to jak pan poseł głosował za utrzymaniem tego VAT-u? Skoro pan jest teraz przeciw.
Zwracam uwagę na to, że to Platforma Obywatelska podwyższyła VAT, natomiast w pakiet, znaczy nie, no, zwracam tylko uwagę, że ostatecznie zapadła decyzja, by obniżać inne podatki.
Ale nie rozumie pan, panie pośle, pytania, czy czego? No bo nie no bo... Mhm. Czyli VAT-u nie.
CIT i podatek
Proszę
Czyli
osobowy od osób
państwa,
nie spełniliście obietnicy wyborczej.
fizycznych.
przypominam o szerokich możliwościach komentowania szóstki Grzegorza Schetyny, jak chce Szymon Ziółkowski.
Tak, szóstka Grzegorza Schetyny jest to propozycja, z którą wyszedł Grzegorz Schetyna po wielu rozmowach, jak to powiedziałem wstępnie. Szóstka, która jeszcze będzie konsultowana, bo to nie jest zamknięty projekt naszych propozycji, jeżeli chodzi o wybory 2019 roku. Mam nadzieję, że rzeczywiście ta propozycja, z którą wyjdziemy już za kilka tygodni, będzie propozycją, która przekona Polaków do tego, że...
Czy to nie jest trochę tak, że to jest lekki kot w worku, dlatego że Grzegorz Schetyna mówi, jeszcze nie wiem, jaka do końca będzie, jaki będzie kształt koalicji, czyli to też trochę pewnie sugeruje.
Dlatego to są propozycje Koalicji Obywatelskiej.
Aha.
Wiadomo, że pewna weryfikacja całego programu wyborczego może nastąpić, kiedy ta koalicja zostanie już sklecona w 100%, ale wydaje mi się, że po dzisiejszej decyzji PSL-u, no ta zamknięcie tych dyskusji jest już bardzo, bardzo bliskie i wydaje mi się, że już niedługo będziemy wiedzieli dokładnie, w jakim kształcie będziemy szli do wyborów i będzie można zająć się ustalaniem list wyborczych.
No dla nas, tak bardzo krótko mówiąc, nie do przyjęcia jest kwestia związków partnerskich.
Józef Holczyk.
To jest coś, czego jak gdyby nasza organizacja nie przyjmuje jako rzecz do wprowadzenia do naszego programu.
A to co, to jest tak, że Grzegorz Schetyna postawił warunki zaporowe z
Nie, nie,
Grzegorz Schetyna
założenia, które
nie, proszę,
przecież sam Grzegorz Schetyna się nie zgadza z
nie...
nie oceniam tego.
tym.
Mówię tylko o tym, że PSL nie może się zgodzić na taki warunek programowy.
No to postawione są warunki, które nie dają wam możliwości wejścia do koalicji.
No może innym zdaniem można to tak też nazwać, nie?
Myślę, że sprawa jest prosta. Proszę Państwa, bardzo ważna kwestia, bo tych wszystkich propozycji nie da się przedyskutować tutaj na naszej antenie. Jedna sprawa, dekarbonizacja Polski. Są konkretne daty. Niektórzy mówią, że łatwo takie daty obiecać, dlatego że i tak, i tak węgiel brunatny do tego 2040 roku na pewno w Polsce te złoża się wyczerpią, więc właściwie i tak do tego dojdzie, i tak do tego dojdzie. Ale mimo wszystko chciałbym Państwa zapytać o tam taką mapę drogową przedstawioną przez Grzegorza Schetynę, między innymi wyeliminowanie węgla w ogrzewaniu domowym do 2030 roku. Mówimy o kwestii, która tak naprawdę dotyczy wszystkich polskich gospodarstw, więc pewnie jest taka najbardziej uniwersalna. Kamil Tylerek może tym razem pan rozpocznie. Kukiz 15.
Znaczy, oceniając to jako pomysł Platformy Obywatelskiej, też można zauważyć, że to jest niejako inspiracja partii Wiosny, ponieważ Robert Biedroń obiecał już w kampanii do eurowyborów, jeżeli się nie mylę, do 2035 lub do 2030 wyeliminować węgiel, więc tutaj trochę minus, że nie jest to dość oryginalny pomysł.
Tylko w ogóle wyeliminowanie chyba węgla.
Tak, w ogóle.
To było takie bardzo szybkie.
Mhm. Tylko tutaj jestem ciekaw, bo nie do końca tak jakby dowiedziałem się od Grzegorza Schetyny z jego wypowiedzi, co dać w zamian. No bo wiadomo, że zielona energia jest dość ważną kwestią, jednak pytanie, na ile ważną i na ile opłacalną, żebyśmy zaraz nie okazało się dość dużo pieniędzy musieli płacić za ten węgiel. Tu też można postawić sobie pytanie, czy może nie pomyśleć o energii atomowej. Nie mamy w Polsce elektrowni atomowej, możemy też niejako brać przykład z innych państw, gdzie taka energia jest wprowadzona.
Mhm. Przemek Ziółkowski.
<clears throat> To znaczy, jeżeli mogę chwilę na ten temat. Dekarbonizacja to jest coś, z czym musimy sobie się zmierzyć, bo jest to nieuniknione. W 2040 roku, jak mówią fachowcy, te osiągalne źródła węgla zostaną wyczerpane. Wiadomo, że te źródła jeszcze jakieś tam będą, ale wydobywanie tego węgla będzie po prostu bardzo niebezpieczne i totalnie nieopłacalne. Także jest to rzecz, którą się musimy zmierzyć. W tym akurat zagadnieniu bardzo ważnym są gospodarstwa domowe, bo tak jak kominami nad elektrowniami możemy się w jakiś sposób zająć. One są <clears throat> wyposażone w filtry i różnego rodzaju urządzenia, które rzeczywiście pomagają w ochronie tego środowiska. Tak w domach niestety takich urządzeń nie ma i widać to chociażby w miejscowościach, w których mieszkamy, gdzie jeżeli rozpoczyna się ten okres grzewczy, to czasami bardzo, bardzo ciężko się oddycha. Więc na pewno jest to temat, który jest rzucony przez Grzegorza Schetynę. Jak on do końca zostanie rozwiązany? Czy będzie to pójście... Nie da się pójść w 100% w odnawialne źródła energii, tak? Musimy tutaj myśleć.
Tym bardziej, że nie tylko węgiel jest brunatny, jest jeszcze węgiel kamienny.
Jest też kamienny, oczywiście.
Pytanie, jak Grzegorz Schetyna chce to powiedzieć górnikom na Górnym Śląsku?
To znaczy do pełnej dekarbonizacji, jak zauważyliśmy, mamy bardzo wiele czasu, bo jest to ponad 20 lat. Tutaj na początku bardzo istotne jest to, żeby ograniczyć chociażby import węgla z Rosji, bo mamy dobry węgiel w polskich kopalniach, więc należy jak najbardziej się na nim koncentrować. A
Ale nie mamy czasu, panowie, jeśli chodzi o naprawdę przyspieszone tempo wprowadzania energii odnawialnej.
Zofia Szalczyk, PSL.
To rozumiem nie tylko techniczną tego stronę, ale i także prawną. Naprawdę czas, żeby polski parlament się dobrze tym zagadnieniem zajął od strony podatkowej, od strony warunków przyznawania pomocy, ale nie tylko elektrownie wiatrowe.
niestety elektrownie wiatrowe zostały mocno ukrócone.
Zobaczcie państwo, jak się jedzie przez Europę Zachodnią na wszystkich gruntach rolnych o bardzo niskiej jakości użytkowania rolniczego robi się naprawdę duże farmy fotowoltaiczne, solarne.
Fotowoltaiczne.
No naprawdę
Tuż za granicą z Polską można takie pola spotkać.
czas naprawdę by może tak przestać tak bardzo hasłowo mówić, ale naprawdę prawo wdrożyć w tym zakresie, pozwalające naprawdę na dynamiczny rozwój tego rodzaju pozyskiwania energii.
Bartłomiej Wróblewski, panie pośle, premier będzie jedynką w Katowicach. No, to jest symboliczne miejsce. Też był jednym ze współgospodarzy szczytu klimatycznego. Także no, pytanie, co z tym postulatem dekarbonizacji, bo on tak czy owak przyjdzie do rządzących prędzej czy później, w ogóle do polityków polskich.
Prawo i Sprawiedliwość jest formacją, która opowiada się za zrównoważonym rozwojem. I ten zrównoważony rozwój powinien odbywać się terytorialnie, to znaczy, że wszystkie części państwa powinny się rozwijać. Oznacza także, że jakość życia w mniejszych ośrodkach i na wsi nie powinna różnić się od jakości życia w mieście, ale jest to także podejście, jeśli chodzi o politykę energetyczną. Jedynymi surowcami, które w Polsce się znajdują, jest węgiel. I oczywiście możemy i powinniśmy i robimy to, rozwijamy odnawialne źródła energii, ale zwracam uwagę, że nie ma możliwości, aby w przewidywalnej przyszłości w pełni zaspokoić potrzeby energetyczne Polski OZE. Tak, rozwijamy, ale wiemy, że te źródła energii i fotowoltaiczne, i fotowoltaika, i energia wiatrowa, one nie są w stanie same w sobie zaspokoić naszych potrzeb energetycznych. Węgiel jest jedynym surowcem, który jest w Polsce. Jest prawdą, że koszty wydobycia węgla nie zawsze czynią węgiel najbardziej opłacalnym źródłem energii. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że na przykład korzystając z gazu opieramy się na gazie, który w większości jest importowany. My nigdy nie mamy stuprocentowej pewności, czy nie będzie, jak z różnych przyczyn zresztą możliwych, na przykład takich, no z różnych przyczyn te dostawy mogą zostać też politycznych, geopolitycznych.
Na przykład politycznych. No tak, ale tego węgla rzeczywiście zabraknie. To tak czy tak się stanie.
Tak, ale dlatego mówiąc o zrównoważonym rozwoju, myślimy o różnych źródłach energii. Z jednej strony OZE, z drugiej strony paliwa, gaz, ropa, z trzeciej strony węgiel. I oczywiście jeśli chodzi o sam węgiel, no to jedna kwestia jest wydobycia, inna kwestia jest ekologicznego korzystania z węgla i są tu możliwości wprowadzenia technologii, które czynią węgiel bardziej przyjaznym dla środowiska.
Ale wy byście na sztywno nie stawiali granicy, że do tego i do tego roku ma nastąpić dekarbonizacja na przykład?
Czy moim zdaniem Platforma Obywatelska, no trudno zresztą może tak do końca badać, jaka jest świadomość liderów, no ale jest to taki postulat, który jest postulatem, no można powiedzieć, kampanijnym, ponieważ nikt nie jest w stanie odpowiedzialnie powiedzieć, nawet przy najlepszej woli, ile czasu potrzeba, żeby z tego węgla zrezygnować. Natomiast proszę zwrócić na jedną rzecz uwagę, że rezygnacja w ogóle z wydobycia węgla jest postulatem o tyle nieodpowiedzialnym, że nawet jeśli koszty tego wydobycia węgla są duże, to jeśli raz zaprzestanie się wydobycia, to później dziesiątki lat potrzeba, żeby wrócić do kształcenia osób, które są w stanie to robić, odbudować kopalnie. Także uważam, że postulat całkowitej rezygnacji z węgla jest postulatem no, bardzo ryzykownym z punktu widzenia bezpieczeństwa Polski.
Ale on jest trochę wymuszony ze względu na źródła węgla.
Czy ja mogłabym też jeszcze prosić o zdanie, ale raczej w kategoriach czego nie ma w tych programach, a co na przykład dla naszego środowiska jest niezwykle ważne.
Zofia Szalczyk, PSL.
Dwie rzeczy. Żywność, dobra żywność i tania żywność. Nie może być tak dalej, żeby tak żywność drożała, jak to dzieje się w tej chwili. I druga kwestia, woda. Nie, przecież nie możemy być ślepi na to, co się dzieje, jeśli chodzi na przykład o stepowienie Wielkopolski. Naprawdę wszyscy musimy się tym zagadnieniem zająć. Wodę w Wielkopolsce, która z nieba spada, trzeba zatrzymywać, tu ją zagospodarować.
Tak, jest wielki brak zbiorników retencyjnych, tak, no tego nie ma niestety.
I to są wielkie nasze priorytety, o które będziemy z całą determinacją naprawdę walczyć.
Proszę Państwa, czasu nie mamy wiele. Chciałbym jeszcze jedną rzecz zapytać, bo tak jak powiedziałem, pojawiły się pierwsze nazwiska już pewne, jedynek Prawa i Sprawiedliwości, obozu rządzącego dotyczące całego kraju. Mówiliśmy o premierze Morawieckim. Jest także uchylony rąbek tajemnicy, jeśli chodzi o Wielkopolskę. Czy zaskoczyła Państwa osoba Jadwigi Emilewicz, minister przedsiębiorczości i technologii, jako jedynki, która właśnie z Poznania będzie ubiegać się o mandat i pewnie będzie lokomotywą listy wyborczej Prawa i Sprawiedliwości?
To znaczy po ostatnich aktywnościach pani minister Emilewicz, jeżeli chodzi o występy w Wielkopolsce, można było zauważyć, że jest kreowana na jedynkę, jeżeli chodzi o poznańską listę, bo ostatnimi czasy bardzo często pojawiała się w Poznaniu przy różnego rodzaju okazjach.
Szymon Ziółkowski.
Czy jest to dobry wybór Prawa i Sprawiedliwości? Według mnie jest to kolejny pokaz.
To nie jest polityk Prawa i Sprawiedliwości, przypomnę.
To nie jest polityk Prawa i Sprawiedliwości, to jest porozumienie Jarosława Gowina.
Tylko Porozumienia Jarosława Gowina.
Jarosław Gowin sam dla siebie wziął ostatnie miejsce, ale jednak mimo wszystko na liście w Krakowie, także u siebie.
A krakowianka w Wielkopolsce.
Pani minister Emilewicz na liście krakowskiej nie znalazła dla siebie miejsca, więc dostała jedynkę w Poznaniu. W moim przekonaniu pokazuje to kilka rzeczy. Po pierwsze, że PiS cały czas szuka możliwości, jak ten Poznań ugryźć, bo próbował ugryźć panem Zyskiem, jeżeli chodzi o prezydenta miasta Poznania. Próbował w ostatnich wyborach parlamentarnych wieloma, wieloma posłami od nas. No, patrząc realnie na to, jak będzie ta lista wyglądała, no to można zastanawiać się, dla kogo w takim razie miejsca, jeżeli chodzi o te miejsca biorące, zabraknie. Mamy bardzo ambitnego parlamentarzystę Prawa i Sprawiedliwości działającego w okręgu pana Bartka Wróblewskiego, którego <clears throat> zawsze, mimo że od czasu do czasu sobie szpilkę wbijamy, bardzo zawsze szanuję i uważam, że robi bardzo
Tak, panowie...
I będę z panem posłem zgodna w tym, że powinien być naprawdę działacz PiS-u z Poznania tutaj wystawiony.
fajną robotę. Dodatkowo Szymon Szynkowski,
Czy państwo się umawialiście przed programem na jakąś szeptaną kampanię
Dlaczego znowu? Nie, no ale no słuchajcie,
Nie, państwo chcą mi bardzo zaszkodzić.
wyborczą?
dlaczego po raz kolejny wchodzą na
Od pocałunków śmierci tutaj wibruje.
ale no też wiceminister spraw zagranicznych, tak Szymon Szynkowski vel Sęk.
listy, jakby nie było wybory?
Także no mamy polityków wysoko postawionych Prawa i Sprawiedliwości, którzy niestety nie znaleźli tej jedynki. No ja nad tym tylko i wyłącznie ubolewam, bo wolałbym, żeby to był Poznaniak.
Kamil Tyrek, krótko w wielkiej polityce, ale pewnie ma pan już sporo doświadczeń co do układania list wyborczych, przemyśleń, jak to wygląda w praktyce Kukiz 15.
No tak, tu warto zauważyć to, co już powiedział mój poprzednik, że właśnie wybrano panią minister Emilewicz głównie tak ze względu na próbę zdobycia Poznania. I trochę jest to właśnie martwiące w polityce, że nie patrzy się na to, jak można zrobić lepiej dla obywateli, to i powiemy właśnie Poznania, tylko jak lepiej zrobić dla partii, właściwie koalicji Zjednoczonej Prawicy. To jest właśnie trochę martwiące, że pani minister Emilewicz, mimo iż nie jest mieszkańcą Poznania, jest reprezentantką list z Poznania, ponieważ tutaj możemy sobie zadać pytanie, czy pani minister Emilewicz będzie skłonna niejako pomagać nam poznaniakom, czy też załatwiać nasze interesy w parlamencie.
Bo takie zobowiązania składa w
Ale
No tak,
pierwszej odpowiedzi.
to znaczy tak,
Takie składa zobowiązania, jednak nie jest naszą mieszkanką. Pytanie, jak często będzie bywać w Poznaniu?
no te dyżury poselskie,
ale pytanie,
Dokładnie, dyżury
prawda, nie?
znaczy oczywiście,
mieszka w Krakowie. I dlatego właśnie Kukiz 15 ma taki swój sztandarowy program, który są jednomandatowe okręgi wyborcze. W Poznaniu byłoby około 4 okręgów wyborczych. Mielibyśmy 4 posłów z Poznania. Byłyby to osoby, które byłyby lokalnymi działaczami.
Myślę, że gdyby pani Emilewicz była wystawiona w Poznaniu, byłby to troszkę problem dla Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ może byłaby i znaną panią minister, jednak mimo wszystko nie byłaby lokalną działaczką. Lokalni działacze mieliby większe szanse dostać się właśnie do parlamentu.
Bartłomiej Wróblewski. Proszę Państwa, czas nas goni.
Więc po kolei, no na wstępie podziękuję za te miłe słowa, które tutaj Państwo w studiu wypowiedzieli. Dalej trzeba powiedzieć, że Jadwiga Emilewicz jest jednym z bardzo dobrze ocenianych ministrów, jest bardzo kompetentną osobą. Myślę, że dobrze służy polskiej przedsiębiorczości, innowacyjności.
Ale jest trudną rywalką dla pana.
Ale czy dobrze zna Poznań?
Kolejną, ja starałem się ciężko pracować przez te 4 lata. Dobre słowa, które także tu padały, jakoś dodają mi otuchy i jakoś nie mam wielkich obaw, jeśli chodzi o nadchodzące wybory.
Pana nie zaskoczyła właśnie osoba ministra Emilewicz?
Natomiast chciałem zwrócić uwagę, bo tutaj te słowa, które zostały powiedziane, że przecież liderką w wyborach europejskich i Platformy, i PSL-u przecież była Ewa Kopacz, a dalej był Leszek Miller, także politycy nie zwolnieni z Poznaniem.
Naszym był
Profesor
Akurat
Andrzej Grzyb.
Krasnodębski też nie bardzo.
w ugrupowaniu akurat Kukiz 15 był to Marek Jurek,
A Leszek Balcerowicz kiedyś
Żyjący w Wielkopolsce.
także nie Poznaniak.
startował z Katowic w wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Pochodzący z Wielkopolski.
Znaczy nie Poznaniak, chociaż przez pewien niedługi, długi okres czasu związany z Poznaniem.
I z Wielkopolską.
Ale zwracam uwagę, że jest to coś typowego w polityce.
Proszę Państwa, nasz czas dobiega końca. Zofia Szalczyk, dwa zdania dosłownie.
Chciałem tylko
30 sekund do końca programu, panie pośle.
Moje dwa zdania to takie: dobrze, że nadchodzi czas rozmowy o programach wyborczych, o naszej ofercie, co chcemy dla społeczeństwa Wielkopolski, że tak powiem, zrobić.
Czyli bez ministra Emilewicz w pani komentarzu. Zofia Szalczyk, Polskie Stronnictwo Ludowe, Kamil Tyrek, Kukiz 15, posłowie Szymon Ziółkowski, Platforma Obywatelska, Bartłomiej
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, dobrego wieczoru.
Wróblewski, Prawo i Sprawiedliwość. Dobrego wieczoru dla Państwa. Do usłyszenia za tydzień.
Dziękujemy.